Siemano, a więc witam was w kolejnym materiale z gry U F C trzy. Rozpoczynamy sobie kolejną waleczkę, znaczy kolejne przygotowania do walki. Okej, e, Joshua Manson, Mason, e, Elijah Richards i Joel Gibson. Wezmę sobie tego zawodnika, siedemdziesiąt jeden ciosy, siedem, a ten też ma. A wytrzymałość sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dziewięć. A kondycję? sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt dziewięć, nie no, ten jest lepszym zawodnikiem. <clears throat> Okej. Klub bokserski, cztery tygodnie oczywiście, no standardowo, no nie potrzebujemy dawać mniej. Jak na razie się rozwijamy, także najbliższa walka, promocja. Yy, streamowanie gry i post w mediach społecznościowych. Eee, a więc promocja zaliczona przynajmniej w tym pierwszym tygodniu. Siła. siedemdziesiąt pięć dopiero, ja myślałem, że już z osiemdziesiąt będę miał. A tu proszę. I obrona przed poddaniem siedemdziesiąt wbijemy. siedemdziesiąt dwa aż, także git. Po raz kolejny uderzamy w promocję. W promocję, w zasadzie nie w promocję. Promocja. Trening. Siła. To jest no, strasznie ograny schemat. Powiedzcie, czy chcecie, żeby dla przygotowania robił poza materiałami, czy też normalnie, tak jak do tej pory. Bo rozumiem, że to może was nudzić, a tego bym oczywiście nie chciał. Okej, siła. I obrona przed poddaniem. A więc rozpoczynamy kolejny tydzień i aby was nie nudzić, tym razem zrobimy sobie oczywiście promocję. Powiedziałem, żeby was nie nudzić, ale zrobimy sobie to samo. Zapytacie? Nie. Siła.
I teraz nie będzie nauki, bo wszystko odblokowane jak na razie mamy. Lecimy ze sparingiem. Trenuj z partnerem, który będzie naśladował styl twojego najbliższego przeciwnika. Forma rośnie w trakcie sparingów, kontuzje powodują spadek formy. Każdy sesja? Każdy sesja? Myślałem, że to ja źle odmieniam. Każda sesja sparingowa trwa jedną minutę. Szpila z twoim wyglądem lepiej nie chwalić się treningami. <laughs> E, jakiś hejt tam jeszcze w międzyczasie? Czasie? I poznasz klucz do zwycięstwa w kolejnej walce. Elijah Richards, e, sparring, tendencja do brawling, brawlingu, Spra-, sprawny brawler, porada, zawodnicy, którzy potrafią wyprowadzać ciosy. Lol, mam nadzieję, że Szpila planuje zwiększenie intensywności swoich treningów. E, jeszcze jakiś hejt. Zawodnicy, którzy potrafią wyprowadzać ciosy w tym samym czasie, w którym je przyjmują, są niebezpieczni. Szukaj okazji na szybkie obalenie. Dla osób nie wiedzących, co to jest brawling. E, jest to po prostu niemyślenie, że tak powiem, o tym, że można się zaraz, że można zaraz trafić na deski. Jest to po prostu lecenie przed siebie bez gardy. Żeby podać wam przykład osoby w realnym życiu, tak sobie myślę teraz. W galach można powiedzieć, że freak fightowych najczęściej mamy brawlerów, bo oni tam nie idą, żeby się, wiecie, żeby walkę wygrać, tylko żeby dać bardziej show, na przykład takie Fame M M A, no to tam nie idziemy zobaczyć świetnej technicznie walki, tylko raczej idziemy zobaczyć bijatykę. No i tam są właśnie brawlerzy, idą do przodu bez gardy, także mniej więcej tak to wygląda. Chociaż oczywiście są wyjątki, typu Dawid Malczyński, ale żeby wam podać przykład, hmm. No nie wiem, e, Popek Monster. Popek Monster, mm, chociaż on tam niby sto-, podczas tej walki lepiej nie stosować kopnięć w nogi, przygotuj się na silne, niskie bloki, okej. E, masz wysoką formę, to najlepszy moment na trening, bo teraz najprościej będzie ci wzmocnić atrybuty. Jeżeli za tydzień masz walkę, to jesteś w idealnej sytuacji, okej. Czy jestem w idealnej sytuacji? E, co ja miałem jeszcze powiedzieć? Aha, no Popek niby coś tam ma garda, ale na przykład nie wiem, Robert Buin-, Burneika, bardziej znany jako hardkorowy Kokson, to to jest taki typowy brawler, który nie myśli o tym, żeby wygrać walkę. E, teraz mamy wybór spoden, znaczy wcześniej też mieliśmy, ale pokażę wam. Mamy takie czerwone typowo pod nasz kolor kraju, typu jakbyśmy byli na przykład, bylibyśmy Brazylijczykiem, to pewnie mielibyśmy do wyboru spodenki żółte. Tutaj mamy czerwone i z białym naszym nazwiskiem. Czarne spodenki, ale patriotyczne, biało-czerwone nasze nazwisko. Eee, białe spodenki z czerwonym napisem patriotyczne i takie zwykłe dwie sztuki od U F C. Ja sobie wezmę teraz czarne spodenki.
Patriotyczne. Czy Szpila znów zwycięży przez T K O? <laughs> No to faktycznie ten niezły hejt, przepraszam, nie umiem mówić tak płynnie ry. No dalej Szpila do, do roboty. W poprzedniej karierze pamiętam, że poruszyłem tak dosyć znacz-, znacząco temat mojej wady wymowy,
Coming up next, it's a U F C heavyweight division collision.
że liczę na to, że ten, że nie będzie wam ono bardzo, ona nie będzie wam bardzo przeszkadzała, ze względu na to, że no wiecie, no to jest coś, co niby da się wyćwiczyć, ale to wymaga bardzo dużego czasu.
Our tale of the tape for this heavyweight fight. More than five years apart, with some differences in height, but the same reach.
pięć lat starszy, siedem centymetrów wyższy, jedenaście kilo cięższy i zasięg ten sam.
We send it inside the octagon. Here's Bruce Buffer.
Dobra, pomijamy.
And we are underway at the Mecca, Madison Square Garden in New York City.
Także przepraszam, z-, jeżeli kiedyś powiem także zamiast także, czy nie wiem,
All right, so he had a big win his last time out. That came by T K O. Now the challenges get stiffer. Round one is underway. We'll see what he can produce for an encore here tonight.
czy spilka zamiast szpilka.
He is all about that left kick to the body.
To jest taka wada wymowy polegająca po prostu na tym, że się lekko sepleni. Może to nie jest jakieś seplenienie, wiecie, poziom hard. Czy nie jestem w stanie nic wypowiedzieć płynnie, bo na przykład teraz myślę, że całkiem normalnie to powiedziałem, ale no są takie sytuacje, w których wiecie,
Oh, he eats the right hand there.
Oh, beautiful kick.
And they are exchanging leather early.
mało kopnięć w nogi, no właśnie, chwilę jeszcze raz spróbujmy. O, teraz nie obronił. Czyli średnio jedno na, jedno na dwa kopnięcia.
Combination there, Joe. Continues to mix it up, going to the head, mixing in some body shots.
Fantastyczny high kick.
Hard kick to the head.
Kurde, dobra, faktycznie nie, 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 nie będziemy kopać tam nisko.
Oh, huge block. Yep, not a ton behind it, but it landed. Oh, he moved right into that option, Joe.
Dobra, spróbujmy sklinczować.
That is not a good look and not something that he can afford to do here moving forward.
Kurde. W ogóle wiecie co jest taki bug? Patrzcie, ja ani razu go nie obaliłem, teraz jestem pod siatką, mogę go tak wziąć do siatki i dać po prostu, e, to jest L dwa i gałkę w stronę jakby siatki, będąc blisko niego. I zaliczamy to jako obalenie, także jednej strony mogę zrobić tak, rozłączyć
And under three minutes now to go in the round.
And he immediately, yeah, that clinch again.
i od razu po raz kolejny to zrobić, bo to nie zabiera ani kondycji, ani nic.
Double underhooks. And he transitions to his back.
Ale wiecie, nie jestem taki, żeby sobie takie coś robić, także teraz zamiast suplesa za to jedno obalenie, które wam chciałem poka- po prostu pokazać, że takie coś można robić.
Oh, and he gets the takedown here. Let's see what he can do.
Trying to take the back here.
Yy, zrobię sobie tylny dosiad i to mi się nie zaliczy jako obalenie chyba, no właśnie.
Elbow lands for him.
Yy, tam było takie zapytanie, czy Szpilka znowu wygra przez T K O.
Just over two minutes to go in round one.
Postara się.
He's got his back.
Postaram się, a nie, postaram się, a nie postaram się.
Got him flattened out here. Got his back again.
Obrona. No może tak od razu, że mi się nawet nie wyświetli opcja obrony, przejść do dosiadu. To wtedy będzie w równie słabej pozycji, także... Aj, ale teraz nie zblokowałem, bo chciałem zadać cios. I skontrował to wręcz perfekcyjnie.
And he connects with the punch. Now he covers up as the hammer fists are coming. Tags him with the left, Joe.
Kurde, patrzcie to no.
Good shot to the head.
Nice hammer fist.
Oh, he's out.
Koniec walki, pierwsza runda T K O. Łokieć zakończył starcie.
Here's the end.
The official decision is
Statystyki tej walki. Fantastycznie, cztery trzydzieści jeden. Także całkiem łatwa, łatwe starcie. Gratuluję dobrej roboty, hashtag walka. Właśnie dlatego Muay Thai jest piękne. To musiało zaboleć, no ten łokieć musiał zaboleć. Gratuluję dobrej roboty, tu powtórka tego łokcia. Symuluj regenerację. I kolejna walka będzie z Jackiem Royce'em, Joshuą Masonem albo Michaelem Smithem. Z nim chyba walczyłem. Także który z tych? E, lepsza stójka po jego stronie, lepszy grappling po jego, kondycja po jego i wytrzymałość po jego, czyli poza stój... Kurde, nie zauważyłem, że przecież... Chwila. Weźmy sobie może teraz klub... A dobra, zróbmy sobie taki mini challenge. Klub kickbokserski i trenujemy tylko tydzień. Bo na więcej nas po prostu nie stać.
Okej, najbliższa walka. Nie robię nauki, robię takie cios, coś ala o. Tutaj za dziesięć, rzuty w klinczu, kondycja w grapplingu. Sparring dodaje dwadzieścia do formy, czyli... Dobra, to sobie zrobię tak. I teraz sparring i będę miał osiem, sto cztery formy. To jest najprostszy sposób. Tyle, że kurde, mogłem zamiast tych zrobić przecież ten. Teraz się zastanawiam, czy robić sparring, czy to. Dobra, zróbmy sparring. Albo nie. Challenge. Wychodzimy do walki po jednym tygodniu z taką formą. E, teraz post i jeszcze jeden trening. Musimy być medialni, także no przepraszam, ale <clears throat> przygotowania na tym ucierpią. Poziom niski, ale za niedługo na moim kanale taka gra jak P S, na, jak Marvel Spider-Man czy G T A pięć.
Hey everyone, I'm Megan Olivi, and here's what you need to know for your U F C Minute. It came as a shock to the M M A community when this fighter left his longtime gym recently. But that surprise was nothing compared to the reaction felt around the globe when he agreed to fight his longtime training partner in a compelling matchup that highlights this weekend's U F C card at Bell Center in Montreal, Quebec. That's it for today. Stay tuned for your next U F C Minute, and I'll see you at the fights.
<laughs> Fajna sprawa, że teraz tak jakby dostosowali do nas to, że zmieniliśmy klub i takie coś.
Up next, it's a U F C heavyweight. And now our tilt.
E, no fajnie, fajnie. Dobra, lecimy dalej.
All right, we are underway here at the Bell Center in Montreal, Quebec, Canada.
Artur Szpilka.
Some of the best M M A fans in the world, certainly the loudest, and they have packed the building here tonight.
A, i ziomek trenuje w moim klubie.
All right, here we go with round one. No denying the momentum that this young man brings to the table here tonight. He has won his last three fights, and if he wins a fourth one here tonight, he could...
Front kick.
Whoa!
This could be it. Wow! The kick lands. He's hurt. He's down.
W pierwszej minucie.
He's out cold.
Jest! Mamy to! Patrzcie to w pierwszej minucie. Przepraszam, że dobitka, ale chciałem to koniecznie skończyć w pierwszej minucie.
Beautiful strike here to end the fight early in the first.
Here's Bruce Buffer.
Wow. Udało się skończyć to w pierwszej minucie, także zobaczcie sobie jeszcze statystyki. Głowa wykończona, nawet mu tułów troszeczkę zdążyłem rozbić. Kontynuujemy. O, za występ wieczoru, czyli chyba jak skończę w pierwszej minucie, to będę miał występ wieczoru? Możliwe. Yy, kontynuujmy. Czekam niecierpliwie na więcej, o rany gratulacje. Gratuluję do... E, przepraszam, czekam niecierpliwie na więcej, hashtag walka. Gratuluję dobrej roboty, hashtag M M A. O rany gratulacje, hashtag M M A. Tylko spokojnie, hashtag walka. Nie rozumiem słowa tylko spokojnie, ale... Znaczy zwrotu tylko spokojnie w tej sytuacji. I w kolejnym odcinku zrobimy sobie wielki rewanż z... Nie pamiętam nazwiska, Austin Graham. Także już w kolejnym odcinku wielki rewanż. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!